Witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na danie obiadowe. Do tego przepisu potrzebujemy trochę mięsa. Będzie to przepis z mielonego mięsa, ale nie będą to kotlety mielone, kochani. Z pewnością nie. Ale coś innego, pysznego. Do tego przepisu użyję osobiście karkówkę i łopatkę. Łączna ilość mięsa jest to kilogram. Także bierzemy się za mielenie mięsa, a resztę zobaczycie. Pokroiłam sobie mięsko w takie kawałki, aby się zmieściło do maszyny. Także bierzemy się, kochani, za mielenie. Włączam maszynę, zagłuszy mnie pewnie. Wy możecie oczywiście gotowe mielone sobie użyć. I mięso mamy zmielone. Poczekamy do końca, niech się zmieli. I mięsko zmielone. Przesypujemy do michy. Ja osobiście, kochani, zawsze sobie kupię jakieś mięcho i zmielę sama, ponieważ wiem, co jem. I takie mięso oczywiście Wam również polecam. Także dobrze, kochani, teraz będziemy przyprawiali nasze mięso. Moje mięso jest już zmielone i teraz przyprawiamy. Dwie płaskie łyżeczki soli daję. Odstawiamy. Płaską łyżeczkę pieprzu i majeranku. Ja majeranek lubię. Podam takie dwie łyżki, dwie łyżeczki raczej. I do tego dajemy 2 jajka i 4 płaskie łyżki bułki tartej. Tutaj mam 2 ząbki czosnku, tylko wezmę sobie tarkę i ścieramy na tarce. Możecie przecisnąć przez praskę, ale ja lubię na tej małej tarce. Wtedy się też nic nie marnuje, wszystko ścieram do końca. A w tej mojej prasce po prostu za dużo mi tego czosnku zawsze zostaje. I ścieramy do końca. Tutaj już na patelni przygotowałam sobie pieczarki. Pokroimy te pieczarki w paski i lekko podsmażymy. Ale to za chwileczkę będziemy robić. I czosnek już mamy starty.
Ok. A teraz bierzemy się za krojenie pieczarek. To będziemy mieszać, jak będą nam się dusiły pieczarki, aby po prostu przyspieszyć i nie marnować czasu. Spójrzcie, takie paseczki kroję. Nie muszą być one bardzo cienkie. Kroimy szybciutko, smażymy pieczarki i będziemy dalej robić. To danie jest bardzo fajne, coś innego jak kotlety mielone. I troszkę wygodniej, bo nie musimy stać nad patelnią. To danie robimy w piekarniku. Do tego możecie sobie ryż zrobić, kaszę, czy też ziemniaczki i będzie smacznie. I pokroimy to. I tak pokroiłam moje pieczarki, a teraz będziemy smażyć.
Na patelnię wlałam 2 łyżki oliwy z oliwek i podsmażam ładnie pieczarki. W tym czasie wymieszałam sobie moje mięso dokładnie parę minut.
Moje mięso już mam wymieszane i teraz, kochani, bierzemy pergamin, takiej wielkości mniej więcej. I co my będziemy robić? Teraz Wam powiem. Zrobimy sobie pieczeń nadziewaną pieczarkami i żółtym serem. Będzie to pyszna pieczeń, bardzo fajna, ten aromat pieczarek, no po prostu bajka. Ja to zrobię, kochani, na formie od bagietek, więc moja pieczeń będzie dłuższa. Jeżeli użyjecie sobie foremki zwykłej keksowej, no to oczywiście ona ma 30 cm mniej więcej i takiej wielkości formujemy sobie nasze mięso. A więc teraz to całe mięso wykładam na pergamin, ugniatam palcami, formujemy po prostu nasz prostokąt. Tu odsunę miskę, żebyście widzieli. Później do tego jakiś sosik, ziemniaczki i macie pyszny obiad. Mniej więcej na centymetr, grubość centymetrowa będzie ok. I wyrównujemy. Naciskając tak palcami, popychamy to mięso dalej. I mniej więcej taki prostokąt mi wyszedł. Wyrównamy to, odsuniemy, jeszcze wybierzemy.
I teraz, kochani, użyjemy nasze pieczarki. Do tych pieczarek dosypiemy troszkę soli i trochę pieprzu, aby również miały fajny smak. Bierzemy łyżkę, wymieszamy i wykładamy na nasze mięso. Te pieczarki układamy na środek i będziemy zwijać. Później fajnie zrolujemy. Taka pieczeń ładnie też wygląda po przekrojeniu. I sypiemy troszkę sera. U mnie w paczce było 250 gramów. Połowę paczki daję do nadzienia. I teraz przesunę to lekko sobie na brzeg, żeby ten pierwszy plaster nie był pusty. O, w ten sposób. I teraz, kochani, tak. Biorę papier i zwijamy. Dociskając palcami delikatnie, aby nam się to połączyło. Tak jak widzicie, ładnie odchodzi. I teraz palcami tutaj przytrzymujemy i dalej zwijamy. Dociskając cały czas tutaj rękoma, aby nie było dziury. Tak przez papier możecie ścisnąć jeszcze. Podciągamy delikatnie papier i spójrzcie, jak ładnie wygląda. Piękna roladka. I ciągniemy dalej papier, zwijając. Tutaj ciągniemy ten papier, aby nam nie wszedł do środka. I spójrzcie, ładnie tutaj nam się połączy. I zobaczcie, jaka to będzie ogromna pieczeń. O, i mamy zwinięte. Wyszło bardzo fajnie. Tutaj mi pieczarka jedna uciekła, ale to nie szkodzi.
Ja sobie to obwinę jeszcze z powrotem tutaj na tą stronę. I teraz widzicie, jak to wygląda. Aby jeszcze dodać smaku, położę sobie boczek wędzony. Plastry surowego boczku. To również nada aromatu. Nie chce mi się odkleić. I ostatni plasterek. I teraz palcami wsunę tutaj sobie pod spód. Obrócimy troszkę, aby sobie ułatwić i przyklepujemy boczek do mięsa. I spójrzcie, i mamy gotowe. A teraz przełożymy, o tą pieczarkę tu wepchniemy. I w ten sposób z pergaminem włożycie sobie do foremki. Do foremki lub na formę od bagietek. Ale to ja już Wam pokażę za chwilkę. I teraz przekładamy do formy naszą pieczeń. Tak jak wspomniałam, użyję mojej foremki do bagietek. Delikatnie chwytam tutaj razem za dwa końce, aby nam tutaj nic się nie rozwaliło i wkładamy do formy. I spójrzcie, tak zostawiamy. Na pierwsze 20 minut przykryję sobie to papierem, aby mój boczek się nie spiekł. I Wy tak samo możecie zrobić, przykryć Waszą foremkę pergaminem bądź folią aluminiową i tak po 20-25 minutkach zdjąć. Nie zaciskam za bardzo, tylko tak nakładam. I teraz wkładam do piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach, góra-dół, bez termoobiegu, około 40-45 minut. I nasza rolada jest już gotowa. A teraz przekroimy i zobaczymy, co my tutaj mamy w środku. Trzyma się bardzo fajnie.
Spójrzcie, no po prostu bajka. Bardzo fajnie się kroi na plastry. Zobaczcie. Nic się nie rozwala. Tutaj mamy piękne, jasne pieczarki, żółty serek. No po prostu bajka, powiem Wam. Wygląda obłędnie. I tak pokroicie sobie na plastry. Możecie podać do obiadku lub nawet na kanapeczki. Powiem Wam, że to jest po prostu pyszne. Ja tutaj spróbuję sobie. Kochani, to smakuje obłędnie. Zróbcie koniecznie. Dajcie mi znać, jak Wam smakowało. Spójrzcie jeszcze raz, jak to fajnie wygląda. Do tego jakieś ziemniaczki, sosik, suróweczka i macie przepyszny obiad. Z mięska mielonego robimy nie tylko kotlety, ale również fajne pieczenie. Także pozdrawiam Was gorąco i miłego dnia.